Jak zrobić sobie masaż własnoręcznie, żeby szybko w ciągu pięciu minut wymasować całe ciało i żeby była skuteczność, i żeby było lekko, i żeby jeszcze nie iść na żaden kurs i się nie uczyć. Mam dla Ciebie rozwiązanie. Zajmiemy się dzisiaj masażem uszu. Dlaczego uszu? Otóż całe ucho to jest projekcja naszego ciała na małżowinę uszną. Jest głęboko unerwiony, kiedyś to były skrzele gadów i płazów i pełniły przeróżne funkcje, oddechową, trawienną, ale w tej chwili już nie pełnią takich funkcji, natomiast unerwienie zostało. I na uchu człowiek jest ułożony tak, że twarz i głowa leży na dole, na płatku, mózg się znajduje naprzeciw skrawku. Bardzo ważny punkt o działaniu ogólnym i nosowo-ocznej znajduje się na skrawku. Mamy we wcięciu międzyskrawkowym układ endokrynny, do tego jest obrąbek z punktem zerowym w środku i grobelka, która dzieli jamy małżowiny na trzy jamy. Jamę małżowiny usznej, dół łódkowatej i dół trójkątnej, gdzie znajdują się punkty o działaniu ogólnym. My poznamy tylko trzy punkty, a ja pokażę, jak wymasować całe ucho. Jeden punkt to jest punkt Shenmen, który znajduje się na dwusiecznej w dole trójkątnym. Drugi punkt znajduje się w punkcie zerowym i to jest punkt, który znajduje się na obrąbku. I trzeci punkt znajduje się najgłębiej w jamie małżowiny usznej, to jest punkt serca. I teraz jak wykonujemy masaż? Po pierwsze, pozbywamy się kolczyków, bierzemy ręce, nasze, swoje ręce i zaczynamy od tego, że mamy wymasować, rozcieramy całe ucho. Później, tak jak liczymy pieniądze, będziemy pracować nad takim ruchem. Ja już pokażę na kartce. I zaczynamy od płatków, zaczynamy masować naszą twarz. Jak długo masujemy? Najlepiej by było pomasować co najmniej trzydzieści sekund, a i cały płatek masuje się łatwo, bo on jest mięciutki i delikatnie masujemy, licząc do trzydziestu. Kto policzył, ja nie policzyłam, a ja mam nadzieję, że za dziesięć sekund te trzydzieści pół minuty się skończą. I teraz będziemy przesuwać się do góry, już masując nie w palcach, tylko masując w ten sposób, że przesuwamy kciuk na palcu wskazującym i nasz palec wskazujący znajduje się z przodu, a kciuk z tyłu. I teraz masując dwie struktury, grobelkę i dół łódkowaty i obrąbek, masujemy nasz kręgosłup i masujemy ramiona. Dochodzimy do szczytu ucha.
I jeszcze raz wchodzimy w dół i masujemy do góry. Dlaczego masujemy do góry, a nie w dół? Dlatego, że twarz leży na dole, a nogi leżą na górze. Więc zaczynamy masować od dołu, idziemy wyżej, wyżej, wyżej. Dobrze masujemy tył małżowiny usznej. Dlaczego to robimy? Robimy to dlatego, że z tyłu znajduje się mnóstwo punktów akupunkturowych, a na uchu tak jest ponad trzysta punktów, z czego około czterdziestu do pięćdziesięciu leży z tyłu, a resztę z przodu. Więc w tej chwili nie wiedzą, gdzie coś się znajduje. My maksymalnie do zaróżowienia masujemy ucho. Dalej wchodzimy do ucha w ten sposób i pod palcami mamy przeciwskrawek. To jest nasz mózg, on jest dokładnie nad płatkiem. Zaczynamy go bardzo intensywnie masować. Masujemy, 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 masujemy. Później masujemy skrawek. Za moment będzie całe ucho wymasowane, a trwa to tylko parę minut. I dalej pod grobelką masujemy sploty nerwowe, a bliżej w środku, w samej głębi znajduje się punkt serca, czyli wkładamy palce nie do przewodu słuchowego, tylko wkładamy naciskając na przeciwskrawek. I tu masujemy układ oddechowy i serce. I jeżeli teraz dookoła obrąbka, to jest obrąbek, wchodzimy do środka, dookoła obrąbka zrobimy kilka okrążeń naszym palcem wskazującym, to wymasujemy przewód pokarmowy. Narządy wewnętrzne, takie jak śledziona, wątroba, trzustka, nerki, leżą przed splotami, czyli wchodząc głęboko, a i nie do przewodu słuchowego, masujemy wszystkie narządy naszej jamy usznej. Co dalej? Na końcu i na początku punktu o działaniu ogólnym masujemy Shenmen i masujemy punkt zerowy. I tak minęło pięć minut, uszy są wymasowane. Jak często to robić? Robimy to regularnie rano i wieczorem i obowiązkowo zostaw komentarz, co się poprawiło w Twoim zdrowiu, czy masz lepszy humor, czy masz bardziej elastyczny kręgosłup, czy może jakieś bóle zniknęły. Tylko rób to sumiennie i starannie. Nazywam się Wiktoria Zwinczewska. Od lat wykładam akupunktury ucha i uważam, że to jest wspaniały system, gdzie możemy własnoręcznie nauczyć się sterować własnym ciałem. Ty zaobserwuj po więcej, zostaw komentarz, a jeżeli ucho będzie naprawdę skuteczne i będziesz chciał uczyć się więcej, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku poprowadzę szkołę akupunktury ucha, teoria online, a zajęcia praktyczne ze mną w Krakowie. Bądź zdrów, bądź zdrowa i pamiętaj, Twoje zdrowie jest zawsze w Twoich rękach.